Dzień dobry, kochani. E, Chciałam Was zapytać, czy macie ochotę na szkolenie z zakresu asertywności. To nie będzie właśnie takie quick fix, tylko real fix, że to um, zakotwiczenie będzie tam głęboko w środku. Przyglądniemy się pewnym sprawom, dlaczego one tak powstały i podam, um, jak należy pracować, żeby te elementy, które nam sprawiają problemy, wyleczyć, <laughs> żeby je poprawić. No i podam też e, przykłady takie mm, konkretne. Na pewno te przykłady Was dotkną, ponieważ e, no, przemoc narcystyczna jest praktycznie taka sama na całym świecie. I właśnie ta przemoc narcystyczna ze strony narcystycznych rodziców z, z, w okresie dzieciństwa doprowadziła właśnie do powstania tych problemów, jeżeli chodzi o asertywność. Te problemy to no, między innymi <clears throat> nigdy nie mów nie, chyba że masz naprawdę, naprawdę poważny, bardzo, bardzo, bardzo mocno, silnie poważny problem. To wtedy możesz powiedzieć nie, ale tak ogólnie to nie wolno ci mówić nie. <laughs> Inne takie rzeczy to um, zawsze musisz brać pod uwagę uczucia innych, żeby ich nie zranić. Zawsze y, musisz dbać o ich dobrobyt, dobrostan. E, Jeżeli twoja asertywność by doprowadziła do tego, że to zrani ich uczucia, zasmuci lub poczują się zaniepokojeni e, lub wywoła w nich e, atak złości, to musisz zrezygnować z własnej, z własnej asertywności. <laughs> Jeżeli to z tobą rezonuje, to chciałam właśnie poprowadzić szkolenie na mojej zamkniętej grupie Moje Słoneczka. Dam linka do mojej grupy zamkniętej w opisie tego live'ika, jeżeli macie ochotę. Cześć Beatko, kochana, witam Cię bardzo serdecznie. <laughs> No i jeżeli chcecie właśnie mojego szkolenia w zakresie, z zakresu asertywności, który rozwiąże właśnie te problemy, o których właśnie wspomniałam, między innymi te, bo jest ich trochę ich jest. <laughs> Wskażę właśnie te punkty, gdzie, gdzie właśnie, <coughs> przepraszam, <coughs> dorosłe dzieci narcystycznych rodziców mają problemy z asertywnością. Opowiem, skąd to się bierze i opowiem, jak sobie z tym poradzić, jak przepracować traumy, które spowodowały, spowodowały właśnie taką, taką, ten brak asertywności. Jak tą asertywność zbudować? No, odpowiedź może być krótka, ale bardzo ogólnikowa, że trzeba zbudować swoje własne granice. Ale ja Was poprowadzę przez budowę tych granic. Pokażę, w jaki sposób, na czym to polega i Przełączę właśnie ten wasz sposób myślenia, który niejako zmusza was uczuciami, że macie zrobić coś wbrew sobie. A ja pokażę wam, że macie do tego prawo, że macie prawo być asertywnym, że normalny, dorosły człowiek, który wychował się w normalnym, e, zdrowym emocjonalnie domu, robi to bez problemów. I pokażę wam, że wy też potraficie, też możecie. Trzeba tylko po prostu przestawić swój sposób myślenia, popatrzeć się na to, w jaki sposób to działa i jak to wyłączyć. E, Rap, Radi. Cześć, Radku. E, Natasza. Cześć, Natasza. Pedro. Cześć, Pedro. Dobrze, kochani, to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie takiego szkolenia, bo przygotowanie trochę będzie mnie to kosztowało. Już właśnie widzę, porobiłam sobie notatki, ale tego jest jeszcze mało. Muszę jeszcze trochę tam się douczyć, poczytać <laughs> i, i wtedy właśnie sformuję to szkolenie i, i Wam przedstawię na mojej grupie zamkniętej Moje Słoneczka. No, dużo pracy będzie mnie to szkolenie kosztowało, dlatego muszę się Was pytać, czy chcecie, <laughs> czy warto, żebym się przygotowywała właśnie w tym temacie i Was poprowadziła do asertywności. To będzie już takie real fix, a nie quick fix. Dobrze, kochani, to dajcie znać w komentarzach. <laughs> Kończę na, na dzisiaj. Dzisiaj taki króciutki live. Właśnie przyszłam z zapytaniem, czy Was ten temat w ogóle interesuje, czy chcecie podjąć się takiego szkolenia. No i dam linka oczywiście do mojej grupy zamkniętej Moje Słoneczka, żebyście z tego szkolenia, jeżeli wyrazicie takie, taką potrzebę, to Wam poprowadzę. Miłego wieczoru życzę i do zobaczenia następnym razem.